Naszkicujmy na początek wykres funkcji h od x o wzorze wartość bezwzględna z x. Żeby to zrobić, wystarczy wstawić w miejsce x na przykład liczbę zero i policzyć wartość dla zera. Wartość bezwzględna z liczby zero to jest zero. Z jedynki to jeden, z dwójki to dwa i tak dalej. Teraz takie punkty zaznacz w układzie współrzędnych. zero, zero tutaj, jeden, jeden tutaj, dwa, dwa tutaj i przez te punkty prowadzisz taką prostą. To jest pierwsza część wykresu z wartością bezwzględną. Drugą część otrzymasz, odbijając ten wykres symetrycznie względem prostej przechodzącej przez wierzchołek. To jest oś symetrii wykresu. Akurat w tym przykładzie jest tak, że ta oś symetrii pokrywa się z osią Y. Nieistotne. Przenosimy ten punkt tutaj, ten punkt tutaj, no i tworzymy drugą część wykresu. To jest wykres funkcji h od x. Teraz, żeby narysować wykres funkcji f, musimy funkcję h przesunąć o jedną jednostkę w dół. No to na przykład łapiemy za wierzchołek, przesuwamy go tutaj, ten punkcik tutaj, ten punkcik tutaj, no i rysujemy takie dwie proste. W ten sposób tworząc wykres funkcji f. Natomiast, żeby narysować wykres funkcji g, dopisujemy do wykresu funkcji, a raczej do wzoru funkcji f z przodu znak minus i to oznacza, że wszystkie punkty należące do niebieskiego wykresu musimy odbić symetrycznie względem osi x. Czyli ten punkcik odbijamy na drugą stronę tutaj, w to miejsce. Ten punkcik możemy odbić tutaj i już mamy, popatrz, pierwszą część wykresu. O, tak ona wygląda, pierwsze ramię. A drugie ramię powstanie w ten sposób. I to jest wykres funkcji g. Znajdźmy jeszcze mm, punkty wspólne tych wykresów. To jest jeden punkt, a tutaj drugi. Współrzędne pierwszego punktu to minus jeden, zero. Drugi punkt ma współrzędne jeden, zero. No i gotowe.